Dzień dobry kochani, witam wszystkie osoby urodzone w znaku Panny. Zapraszam Was, moi drodzy, na czytanie tygodniowe. Robimy tygodniówkę od piątego do jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Patrzymy, jaka energia w tygodniu od piątego do jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku idzie do wszystkich osób urodzonych w znaku Panny. Co odchodzi, a co przychodzi do osób urodzonych w znaku Panny w tygodniu od piątego do jedenastego. O, się odwróciło. To jeszcze raz, skoro one nie chcą. I patrzymy. Księżyc, yy, ósemka pucharów, szóstka pentakli i rycerz mieczy. A we wskazówce, nie, tam wskazówka to z przełożenia, królowa mieczy. Księżyc. Karta, gdzie my nie widzimy wszystkiego wyraźnie, gdzie nie mamy pełnych informacji, gdzie nie wszystkie sprawy są jasne, czytelne, gdzie po prostu są jakieś przekłamania, jakieś niedomówienia, jakieś kładące się cieniem informacje, gdzie nie mamy mm, jasności spraw, gdzie nie mamy mm, wiedzy na temat wszystkich danych, gdzie ktoś coś przed nami ukrywa, coś jest przed nami ukryte. Po prostu brakuje nam pełnych danych do podejmowania działań, decyzji, do tego, żeby być pewnym, że to, co robimy, to chcemy to robić, bo, bo nie mając wszystkich danych, nie możemy jasno i klarownie ocenić sytuacji. A to jest taka karta.
Jest to karta, gdzie coś jest przed nami zakryte, albo specjalnie, albo po prostu tak wszechświat działa, że nie mamy pełnych danych. Nie widzimy jasno, nie oceniamy realnie spraw, sytuacji, osób, bo nie jesteśmy w stanie na podstawie tej karty ocenić nikogo jednoznacznie, ponieważ e, nie wszystko wiemy. Może też tak być, że właśnie ktoś nas oszukuje, ktoś nas tak łudzi. Ale na szczęście, kochane panny, ta energia odchodzi do przeszłości, czyli albo będzie w tym tygodniu to przemijało taki, taki stan rzeczy, albo już przemija. No i co tutaj mamy? Ósemkę pucharów. Ósemka pucharów to jest karta, gdzie te puchary w jakimś czasie, w jakimś momencie naszego życia bardzo nas cieszyły, bardzo nas zadowalały. Myśmy byli zadowoleni z tych pucharów, my byliśmy spełnieni, że je mamy, mieliśmy poczucie komfortu wcześniej, ale w ósemce my w naszych emocjach, w naszym wnętrzu podejmujemy decyzję, nie chcę już tego. Nawet jeżeli one są fajne, nawet jeżeli one mi się podobają, ja już po prostu, to już się przejadło, mam już tego dosyć, po prostu nie potrzebuję ich. I postanawiacie od tego odejść, czyli zostawiacie coś, co wcześniej było dla was, <coughs> przepraszam, satysfakcjonujące. W tamtym momencie, w którym posiadaliście te puchary, to was cieszyło. Natomiast na tę chwilę nie chcecie już tego. Odwracacie się, macie jeszcze niejasno i nieklarowne, niejasne i nieklarowne to, co będzie potem. Nie macie jeszcze takiej, takiego wglądu w to, gdzie zmierzacie, ku czemu idziecie. Macie tu księżyc, więc to, to nie jest jeszcze ten moment, w którym macie sprecyzowane cele, ale już na tym etapie wiecie, że to, co macie, nie satysfakcjonuje was w żaden sposób. I odchodzicie od tego, odwracacie się od tego. Tak jak tutaj na tej karcie. Od tych emocji, które wam nie służyły, już odchodzicie. Macie po kokardę jakiegoś przeżywania, jakiegoś um, ulokowania swoich emocji w tych pucharach.
W którą stronę idziecie? No w stronę równowagi. Posłuchajcie, szóstka pentakli to jest równowaga w dawaniu i braniu. Być może tutaj zbyt wiele dawaliście z siebie w tych emocjach, a druga strona na przykład niewiele albo mniej i nie satysfakcjonowało was to i w końcu macie tego dosyć i, i odchodzicie. To jest karta odejścia. Być może dlatego, że was ktoś okłamywał, nie mówił całej prawdy. Też tak może być. Bo wy chcecie równowagi. To jest tak, że w momencie podjęcia decyzji nie wiecie jeszcze, co byście chcieli, ale od tego, co było, odchodzicie, bo macie potrzebę równowagi. Zachowania tej równowagi w dawaniu i braniu. To jest taka stabilizacja i w emocjach, i w finansach, bo tutaj trzeba to przyjąć jako czytanie ogólne, w związku z tym nie mogę mówić, że to jest tylko w kwestiach materialnych, ale również w kwestiach emocjonalnych może to być, bo daje nam to dobre samopoczucie, bo jak my komuś coś damy i dostaniemy za to zwrotkę, nawet w postaci głaska, tak? Bo to nie musi być moneta. Może to tak być, że emocjonalnie czujemy się na przykład niedowartościowani, no może źle się wyrażam, ale niedocenieni, tak? To my idziemy w, tam, w takim kierunku, w którym ktoś da nam w zamian coś. Jeśli my komuś okażemy serce, to ktoś okaże nam. Jeżeli my do kogoś wyciągniemy rękę, to ktoś tę rękę uściśnie, przytuli, przyjmie. I tutaj w takim kierunku w przyszłym tygodniu podążacie. Odchodzicie od, od czegoś, zostawiacie coś emocjonalnie i idziecie ku równowadze, ku zachowaniu równowagi. We wskazówce macie rycerza mieczy. Ech, rycerz mieczy to energia bardzo porywcza. No ten to zanim pomyśli, to już zrobi. Jest to energia, słuchajcie, też informacji, szybkich informacji. Jest to posłaniec.
Jest to też yy, energia osob- osoby, która działa w sposób taki porywczy, zdecydowany, odcina się od czegoś, więc jeżeli yy, stoi ta karta na pozycji wskazówki, to ona by powiedziała, że mm, wskazywała na to, żebyście, bo tutaj jest odcięcie emocjonalne. Tutaj idziecie w stronę równowagi, a ta karta mówi: tnij, tnij, w ogóle się nie zastanawiaj. W ogóle nie podchodź do tego emocjonalnie, zastanawiasz się i, i wozisz się i, i, i grzebiesz się. Tnij. To jest energia powietrza, energia myśli, szybka energia. We wskazówce mówi: działaj. Nie siedź, działaj. I to szybko. Do tego was namawia ta wskazówka. Bo tu już żeście się wystali. W tle Królowa Mieczy. No to, to w ogóle już yy, to jest energia osoby doświadczonej życiowo, energia osoby, która yy, to jest osoba, która już jest po przejściach, która ma mądrość nie wyuczoną z książek, a raczej nabytą własnym życiem, własnym doświadczeniem. Więc ona, jak ma podjąć decyzję, to się nawet nie zawaha. Jest mądra, wie, jak o siebie zadbać, nie potrzebuje już żadnych podszeptów, nie potrzebuje żadnych podpowiedzi. Ona doskonale wie, co ma robić, żeby zachować swoją pozycję. I to jest tło wasze, moi drodzy. Działajcie, tak jak mówi Król Mieczy. Może nie aż tak porywczo, chociaż we wskazówce mówi, że namawia was do działania. Wyście podjęli pewne działania, ale one są jeszcze na takim poziomie, jakby, ja mam wrażenie, takim trochę rozlazłym, takim, że jeszcze jakbyście sobie tak dawali pobalansować, jakbyście tak sobie y, dawali, a jeszcze tak powolutku odejść, a, a ta energia y, mówi zdecydowanie tnij, rób, działaj, nie zastanawiaj się już. Już był czas na zastanawianie. Także taki mocny tydzień do działań. Do działań ku swojej równowadze. Także warto. Dobrego tygodnia.